Moi drodzy, uroczystość Objawienia Pańskiego, czyli my mówimy prosto Święto Trzech Króli i chcemy tę uroczystość, to święto uczcić kolejnym już orszakiem Trzech Króli w naszej parafii, w naszej miejscowości. Rozpoczniemy tutaj, tak jak było zapowiadane, przejdziemy pod szopkę na placu. Tam Trzej Królowie zaprezentują Się w pełnej krasie, w pełnej okazałości. Rozpocznijmy. Jest to też forma naszej modlitwy, tego zewnętrznego okazania naszej wiary. Tak jak kiedyś mędrcy, jedni mówią magowie, inni królowie, przybyli ze wschodu, tak my przybywamy do Jezusa, by się pokłonić, by oddać Mu cześć, by też i innym o Nim mówić. I niech to właśnie nam przyświeca w tym tegorocznym orszaku. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybrali się więc wszyscy, aby dać się zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak, że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. I dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili nawzajem do siebie: Pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam zdarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Udali się też z pośpiechem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli o tym, co im zostało objawione o tym dzieciąciu. A wszyscy, którzy to usłyszeli, dziwili się temu, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to było powiedziane.
Wesoła jest to dla nas nowina, że Panna Maria spowiła Syna. Wszyscy wspólnie się radujmy, chwałę Bogu wyśpiewujmy, zakolędujmy Panu naszemu. Wszyscy wspólnie się radujmy, chwałę Bogu wyśpiewujmy, zakolędujmy Panu naszemu. Miłość na świecie, czy to biedni, czy bogaci, niech dla siebie są jednacy, błogosław całą ludzką krainę. Czy to biedni, czy bogaci, niech dla siebie są jednacy, błogosław całą ludzką krainę.
Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Boży
Należy dzieciom
Dzieciom.
Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złotą wiarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Moi drodzy, dotarliśmy do naszej szopki. Teraz królowie oddadzą pokłon małemu Jezusowi.
Przybyliśmy z dalekiej arabskiej krainy, by na własne oczy ujrzeć naszego Pana, by usłyszeć miłą dla ucha nowinę, którą wszystkim ludziom jest dana. Odjedziemy do siebie pełni mocy wiary, lecz również zjawimy się tutaj i po to, by jak królowi złożyć dziś w ofierze tę złotą szkatułę, co zawiera złoto. Przyjmij, Jezu, to złoto, które zapowiada Twoje królestwo.
Witamy Cię, witamy Cię na ziemskim padole. Witamy Cię, Jezu, z dawna obiecany. Witamy Cię ślicznie, choć biednie pachle, zrodzony w szopie i żłóbku na sianie. Składamy kadzidło wonne jako Bogu i kapłanowi, co łaski w krąg sieje. Spraw, aby odtąd kroczył taką drogą, co wzmacnia wiarę, nadzieję i miłość. Przyjmij, Jezu, kadzidło, które wskazuje na Twoje bóstwo.
Z dalekiego wschodu, piaskami pustyni, jechaliśmy trzej królowie, bardzo już zmęczeni. Od miasta do miasta w słonecznej spiekocie rozpytywaliśmy wszędzie o królewskie dziecię. Nikt jednak nam wskazać nie potrafił drogi. W pałacach go nie było, bo to ubogi król. Zawierzyliśmy przeto gwieździe nad Betlejem. Ona nam stajenkę wskazała promieniem. Chcemy dać Ci dary. Przyjmij, Jezu, mirrę, która wskazuje Twoje posłuszeństwo, czyli mękę i śmierć na krzyżu.
Dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Ale nie widzę tu. W ten piękny czas, gdy myślimy o Bożych Narodzinach, od domu do domu niesiemy orędzie pokoju i miłości. Świętej Rodziny szukamy w odwiedzanych rodzinach, by z Jezusem, Maryją i Józefem uczyć się jedności.
To właśnie ksiądz Jan Czuba, co w Kongu pracował, każdego dnia zgodę wśród ludzi budował. Zginął śmiercią męczeńską, bo z parafianami został. Przykład jego życia naśladujmy sami.
Ale my wszyscy jako Kościół mamy budować mosty. Jesteśmy wspólnotą posłaną, by czynić pokój wokół nas. Nieważne, jaką mamy skórę, burzmy mury wrogości. Ksiądz Jan Czuba, który pozostał z nami do końca, tego uczył nas. Oddal od każdego człowieka, młodego czy starszego, myśli i uczynki wynikające z egoizmu, które oddzielają dzieci Ojca Niebieskiego od siebie nawzajem i od Ciebie. Niech Twoja łaska będzie dla wszystkich tarczą przeciwko wrogom Twojego Ojca i Twoim własnym. Przebacz im, Panie, nie wiedzą, co czynią. Jeśli ludzie z Twoją pomocą będą się wzajemnie miłować, na świecie zapanuje prawdziwy pokój, a my, dzieci, będziemy mogły żyć bez lęku przed okropnościami kolejnej wojny.
Dobiegło już końca nasze kolędowanie. Ta pamiątka mała od nas niech z wami zostanie. Bóg wam zapłać, że misyjne potrzeby wspieracie, a jak Bóg da, to za roczek znów się spotkacie.
Wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję
Moi drodzy, kończymy nasz orszak, nasz pokłon wraz z trzema królami. Bóg zapłać wszystkim za udział, młodszym, starszym, naszej kapeli. Bóg zapłać orszakowi konnemu. Bóg zapłać, że się zorganizowali, że byli. Koniom dziękuję. Czy konie mnie słyszą? Słyszą. Dobrze. Bóg zapłać wszystkim za tę naszą modlitwę, za ten hołd, który oddaliśmy, idąc, będąc, modląc się, śpiewając kolędy. Bóg zapłać. Świętujmy tę dzisiejszą uroczystość objawienia Pańskiego. Mówmy innym o tym, że Jezus się narodził dla wszystkich. To jest nasze zadanie, to jest nasza misja. Bóg zapłać. Teraz już kto jeszcze nie uczestniczył we mszy świętej, to za chwileczkę o 11 rozpoczynamy i na tę mszę świętą zapraszam. A kapela jeszcze nam tutaj pewnie jakąś kolędę na koniec zagra i wprowadzi nas.
Śpiewajcie, aniołowie,
Na kolana,
Wiecie,
to nasz Król, czcimy swego Pana, głosi cóż. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie smućcie do Narodzenia Pana dzień, dzień wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie pasterzów, co paśli pod worem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie pasterzów, co paśli pod worem woły. Wypada wśród nocy ogień z obłoku, dumają pasterze w takim widoku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie gnieje, skąd ta łuna bije tak miła oku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie gnieje, skąd ta łuna bije tak miła oku. Ale gdy anielski głos usłyszeli, zaraz do Betlejem prosto bieżeli. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co z sobą wzięli. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co z sobą wzięli.